Cześć, witajcie w Ugotowani TV. Nie wiem, czy wiecie, ale na moim kanale największą popularnością cieszą się filmy, w których pokazuję Wam inspiracje, co zabrać ze sobą zamiast kanapki do pracy oraz inspiracje na obiad. I powiem Wam, że w ogóle mnie to nie dziwi, bo przecież musimy wymyślać obiady przez 365 dni w roku. No, może troszkę mniej, jeśli czasami pozwolimy sobie na pójście gdzieś w gości albo wyjście do restauracji, ale nie zmienia to faktu, że i tak musimy gotować sporo. No i tak naprawdę każda z nas jest zapracowana, więc chcemy, żeby te obiady były szybkie, proste w przygotowaniu, no i przede wszystkim smaczne. I właśnie dlatego, wychodząc naprzeciw Waszym potrzebom, razem z firmą Borner i z polskim dystrybutorem tej marki, przygotowałam dla Was film, w którym przedstawię kilka przepisów właśnie na takie inspiracje obiadowe. A żeby łatwiej nam poszło i żeby to przygotowanie posiłków było naprawdę bardzo szybkie, to w wykorzystaniu ich będziemy się posługiwać właśnie tymi urządzeniami. I ja mam tutaj przy sobie dzisiaj Hebel V5. On jest znany najbardziej z tego, że za jego pomocą możemy przygotowywać na przykład frytki, ale też jest to świetny sprzęt do tego, żeby robić bardzo cienkie nawet plastry wszystkich produktów. Zresztą zaraz zobaczycie też na filmie. Mam też obieraczkę, która jest obieraczką bardzo tajemniczą, ale zobaczycie, że bardzo fajnie się sprawdza. I dwie tarki. To jest tarka Roco i ta tarka służy do tego, żeby robić makaron tak zwany julienne z na przykład marchewki i to zaraz Wam pokażę. I tu jest jeszcze tarka, tarka Welle, która służy do robienia dekoracji, ale my zrobimy na tej tarce frytki z batatów. Zresztą pokażę Wam za chwilę po kolei wszystko, jak to będzie wyglądało. Oglądajcie do końca, bo na koniec będę miała dla Was zapowiedź super niespodzianki i konkursu. Pierwszą propozycją będzie makaron z marchewki. Przygotujemy go z sosem z mleczka kokosowego oraz z kurczakiem wędzonym. Żeby przygotować makaron, obieramy najpierw marchewkę ze skórki. I teraz za pomocą tarki Roco przygotowujemy makaron julienne. Tak przygotowany makaron z marchewki przerzucamy teraz do garnka. Zalewamy wrzątkiem. Przykrywamy i odstawiamy na 3-4 minuty. Teraz przygotujemy sobie sos, zeszklimy cebulę, pokroimy ją w kostkę na urządzeniu Hebel V5 i za pomocą takiego chwytaka łapiemy cebulę, żeby nie posiekać sobie palców. Zobaczcie, jaką drobniutką kosteczkę otrzymaliśmy z cebuli. Teraz użyjemy obieraczki. Tutaj z tyłu mamy taką tarkę i na tej tarce zetrzemy sobie czosnek i imbir.
Dodaję teraz łyżeczkę masła kokosowego i stawiam na gazie, żeby cebula się zeszkliła. Teraz na naszą V5 założymy osłonkę i ta osłonka sprawi, że będziemy mogli zrobić z pieczarek bardzo małe, cienkie plasterki. I tutaj możemy sobie regulować grubość plastrów. Teraz pieczarki dajemy na patelnię. Dodajemy też szpinak. Możemy wrzucić liście w całości albo delikatnie je troszeczkę porwać na kawałki. Oraz kurczaka. Tu jest wędzone udko z kurczaka. Całość mieszam i ponownie stawiam na gazie, aż pieczarki puszczą wodę. Dosłownie po 2-3 minutach zdejmujemy z gazu i dolewamy mleczko kokosowe i doprawiamy solą i pieprzem do smaku. Ilość mleczka kokosowego jest zależna od Waszych upodobań. Jeśli nie lubicie mleczka kokosowego, a możecie laktozę, to możecie śmiało użyć śmietany kremówki albo po prostu zwykłego jogurtu. Teraz z powrotem stawiam na gazie, aż mleczko zgęstnieje. I nasz obiad jest gotowy. To jest propozycja na makaron z marchewki i sos kokosowy z wędzonym kurczakiem. Teraz przygotujemy zupę krem i będzie to zupa z dyni i z pomidorów. Na początek potrzebujemy cebulę i nie ma znaczenia, czy za pomocą szatkownicy Hebel V5 pokroimy ją w kostkę, czy w piórka, bo tak naprawdę później wszystko zmiksujemy. Pokrojoną cebulę wrzucamy do garnka, dodajemy olej kokosowy i stawiamy na gazie, żeby się zeszkliła. Tutaj jest połówka dyni z wydrążonym już środkiem. Dynię należy obrać. Dynię kroimy na szatkownicy na mniejsze kawałki, żeby szybciej nam się rozgotowała i ustawiamy sobie tutaj wielkość kawałków. Do zeszklonej cebuli dodajemy ząbek czosnku. Wrzucamy pokrojoną dynię. Całość podlewam troszkę wodą, mieszam i z powrotem stawiam na gazie. Powinno się gotować pod przykryciem jakieś 10 minut, aż dynia zmięknie. W czasie, kiedy dynia nam się gotuje, przygotujemy sobie pomidory. Będziemy potrzebowali pół kilograma pomidorów i najlepiej, żeby to były jakieś słodkie pomidory, na przykład malinowe albo pomidory pelati. I teraz za pomocą obieraka wydrążamy środek pomidora i je później obierzemy. Gdybyśmy nie mieli takiego obieraka, pomidory trzeba by było sparzyć, ale teraz po prostu nie ma takiej konieczności. Pomidory kroimy teraz w plastry na szatkownicy. Pomidory wrzucamy do rozgotowanej dyni.
Dolewamy mleczko kokosowe, około 200-250 ml. Całość mieszam i z powrotem stawiam na gazie, aż pomidory się rozgotują. Potrwa to dosłownie kilka minut. Teraz do zupy dodajemy solidną porcję pietruszki albo bazylii, 2 łyżeczki koncentratu pomidorowego i doprawiamy solą i pieprzem. Całość blendujemy na krem. Zupa jest gotowa. Podajemy zupę z plastrami boczku, które wcześniej podsmażamy na suchej patelni. Teraz przygotujemy kolejną propozycję obiadową. Tutaj jest polędwiczka wieprzowa. Ona jest już na patelni. Będę ją podsmażała z obydwu stron i teraz tak naprawdę sposób doprawienia mięsa to już jest wszystko w zależności od Was. Ja doprawiłam swoją ulubioną przyprawą, mieszanką przypraw, ale jeśli lubicie z samą solą i pieprzem, to też może tak być. I teraz tutaj na patelni jest odrobina oleju kokosowego. Przysmażam polędwiczki z obydwu stron. Bataty obieramy. I teraz za pomocą tarki Welle przyrządzimy sobie frytki w kształcie takiej siateczki. I zobaczcie, taki kształt otrzymaliśmy. Bataty układam teraz w naczyniu do zapiekania. Może to być jakaś brytwanka albo blaszka z piekarnika. Skrapiam delikatnie oliwą z oliwek. Przyprawiam solą oraz pieprzem i wstawiam na 15 minut do piekarnika nagrzanego do 180 stopni. Teraz przygotujemy surówkę z marchewki i za pomocą tarki Roko ponownie zetrzemy marchew, ale tym razem nie będziemy ścierać jej w tą stronę, nie chcemy długiego makaronu, chcemy krótkie, cienkie paseczki. Teraz marchewkę skrapiam sokiem z cytryny i dodaję rozpuszczony olej kokosowy, łyżeczkę. Możecie przełożyć do miski, albo ja już zostawię tutaj na tym półmisku, będę podawała później cały posiłek, więc zgarniam na bok. Marchewkę posypuję delikatnie cynamonem. Możecie pominąć ten etap, jeśli nie lubicie cynamonu. Dodaję kandyzowaną aronię. Jeśli nie macie, możecie dodać rodzynki albo żurawinę i orzeszki pini. Też możecie zastąpić czymkolwiek chrupkim, słonecznikiem albo dynią. Surówka gotowa, czekamy jeszcze tylko na bataty.
Kolejna propozycja obiadowa jest już gotowa. Wygląda i smakuje przepysznie, więc jeśli nawet zaprosicie do domu gości, to nie powstydzicie się tak przyrządzonego obiadu. To już wszystkie propozycje. Mam nadzieję, że film Was zainspirował i będziecie mogli z nich skorzystać. I teraz obiecany konkurs na moim Facebooku, na Facebooku ugotowani.tv, do którego link znajdziecie pod filmem. Będzie trwał konkurs, w którym do wygrania będzie dla Was fioletowe urządzenie Hebel V5. Do zobaczenia w następnym odcinku.